dwadzieścia sześć drużyn z terenu gminy Morawica stanęło w szranki w tegorocznych gminnych zawodach sportowo-pożarniczych dla ochotniczych straży pożarnych. Zawody tradycyjnie odbyły się na stadionie Moravii. Pogoda dopisała, a i publiczność nie zawiodła, która gorąco dopingowała zmagania strażackie. Gminne zawody sportowo-pożarnicze są sprawdzianem wyszkolenia i możliwości strażaków. Zmagania, nie ma co ukrywać, jednych z najlepiej przygotowanych drużyn O S P w kraju przyszły podziwiać tłumy. Zawody tradycyjnie już otworzył oficjalnie wójt gminy Morawica Marian Buras, życząc powodzenia i szczęścia wszystkim gminnym jednostkom O S P.
Faktycznie przeznaczamy znaczne środki finansowe na utrzymanie gotowości bojowej naszych straży.
Turze, a więc za chwilę drużyna z Woli Morawickiej wystartuje.
Również kupujemy samochody, remontujemy strażnice. No, straż jest u nas niezwykle potrzebna, szczególnie wtedy, kiedy jest zagrożenie powodziowe. To strażacy zawsze wiem, że są w gotowości i zawsze pomagają. Ponadto no, przez naszą gminę przebiega droga krajowa siedemdziesiąt trzy, gdzie no, niestety często zdarzają się wypadki drogowe i również mamy tutaj świetnie wyszkolonych strażaków, którzy niosą pomoc.
W tej chwili jest składany meldunek.
Po uroczystej mszy świętej odprawionej przez księdza Marka Mrugałę, zbiórce, meldunkach gotowości i odprawie drużyn przystąpiono do zmagań. Zawody zostały rozegrane w dwóch konkurencjach, czyli w tak zwanym dwuboju pożarniczym. Pierwszą była sztafeta siedem razy pięćdziesiąt metrów z przeszkodami, a drugą ćwiczenia bojowe. Jak podkreślano, podczas tegorocznych zawodów widać było, że strażacy dali z siebie wszystko, udowadniając faktycznie wysoki poziom sprawności fizycznej.
No, ja krótko mówiąc oceniam bardzo wysoko. trzynaście jednostek funkcjonujących na terenie gminy jest dobrze wyposażone, natomiast przez to widać dbałość Rady Gminy, pana wójta, o to, żeby można wykonywać dobrze zadanie pod tytułem bezpieczeństwo mieszkańców, bezpieczeństwo środowiska na własnym terenie. Wysoko oceniam bojo-, gotowość bojową tych jednostek, które są w krajowym systemie z terenu gminy Morawica, ale pozostałych również, bo dzisiejsze zawody pokazują, że nie tylko sta-, startuje Krajowy System Ratowniczo-Gaśniczy, ale wszystkie jednostki z terenu gminy.
Druhowie z niecierpliwością wyczekiwali odczytania wyników i tak wśród drużyn kobiecych prym wiodła drużyna O S P Obice. W kategorii seniorów triumfowała O S P Brudzów. Wśród juniorów najlepsi okazali się strażacy z młodzieżowej drużyny pożarniczej z Chałupek. Natomiast wśród młodzieżowych drużyn kobiecych prym wiodła drużyna z Woli Morawickiej, zajmując pierwsze miejsce. Warto dodać, że w Morawicy prężnie działają młodzieżowe drużyny pożarnicze.
Powiem tak, że ja lubię do gminy Morawica przyjeżdżać, ponieważ w gminie Morawica jest trzynaście jednostek autentycznie działających, a przy tym działają kobiece drużyny pożarnicze, jak również młodzieżowe drużyny pożarnicze. I tych drużyn młodzieżowych jest dużo ze względu na dużą ilość jednostek ochotniczych. Jednostki ochotnicze pracują z młodzieżą, dlatego że w przyszłości ci młodzi chłopcy, oni kiedyś zastąpią starszych druhów na wozach bojowych, a więc będą uczestniczyć w działaniach ratowniczo-gaśniczych. I może najpierw taka forma zabawowa, przyciągnięcie tej młodzieży, no to powoduje to, że dzisiaj jesteśmy na tym stadionie i widzimy, z jakim zainteresowaniem ta młodzież rywalizuje z poszczególnymi jednostkami.
Na zakończenie zmagań wręczono puchary i dyplomy. Cenne nagrody powędrowały do każdego uczestnika ze zwycięskiej drużyny. Na uwagę zasługiwało dobre przygotowanie wszystkich jednostek i niewielka różnica w końcowej punktacji. Organizatorami tegorocznych zawodów był Zarząd Gminny O S P Morawica oraz Komenda Państwowej Straży Pożarnej w Kielcach. Gospodarzami tym razem były drużyny z Obic i Drochowa Dolnego.